Hi, my name is Joanna and I'm your English Conversation Trainer. Cześć, mam na imię Asia, jestem Twoją trenerką angielskiej konwersacji. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak ułożyć wypowiedź o naszym kraju. Sponsorem tego odcinka jest Biblioteka OK English. Biblioteka OK English to kursy online dla początkujących samouków, które przygotują Cię do konwersacji z polskim lektorem, a następnie z native'em. Jeżeli jesteś zainteresowany, chcesz się uczyć sam we własnym zakresie, to link zostawiam Ci w opisie tego wideo. A my przechodzimy już do konkretów. Przez ostatnie parę miesięcy układam dla Ciebie takie właśnie mini lekcje, które uczą Cię układania wypowiedzi na różne tematy. Uczyliśmy się już, jak opowiadać o sobie, jak opowiadać o swojej rodzinie, jak opowiadać o swoim mieście, a teraz będziemy uczyć się opowiadać o naszym kraju. Dlaczego taka wypowiedź jest przydatna? Przede wszystkim dlatego, że możesz ją sobie ułożyć sam. Nawet jeżeli jesteś um, na poziomie powiedzmy A dwa czy B jeden, to nadal jesteś w stanie opisać to, co mamy do zaoferowania u nas w kraju, w Polsce, czy w kraju, w którym mieszkasz nawet. Jest to też do bardzo dobra okazja do tego, aby poszerzyć słownictwo, ale też aby powtórzyć gramatykę, czy nawet ją poszerzyć tak samo. Dodatkowo taką wypowiedź możesz sobie ułożyć, przedstawić nauczycielowi, powiedzieć, opowiedzieć o swoim kraju nauczycielowi. Nauczyciel może Cię poprawić. Możesz zrobić to dokładnie z osobą z wymiany językowej, z koleżanką, z kolegą, którzy mówią po angielsku lepiej, czy może są native speakerami, czy pochodzą z innego kraju. Lub, do czego Cię naprawdę zachęcam, nagrywać się. Możesz w taką wypowiedź przygotować, nagrać się na wideo, nagrać się na telefonie i odtworzyć, zobaczyć, czy faktycznie gdzieś widzisz jakieś błędy, jakieś niedociągnięcia, ale to też ćwiczy Twoją barierę językową, to znaczy przełamawa-, przełamywanie tej bariery językowej, dlatego że bardzo często ta bariera pojawia się z tego względu, że nie jesteśmy przyzwyczajeni do brzmienia własnego głosu, do tego, jak się zachowujemy, kiedy mówimy w drugim języku. Dlatego warto się już do tego przyzwyczajać już teraz. Dlatego właśnie namawiam Cię, aby taką wypowiedź ćwiczyć. Dzisiaj powiem Ci, jak tą wypowiedź ułożyć. Nie będzie to do końca lekcja taka, gdzie będę Ci mówić, co znaczy to czy tamto, ale po prostu chciałabym podać Ci pewne przykłady i chciałabym zwrócić uwagę na pewne kwestie, które pojawiają się przy układaniu takich wypowiedzi. Na blogu OK English mam cały post dotyczący tego, jak mówić o swoim em, kraju. Są tam też linki do przeróżnych e, nagrań wideo, które możesz obejrzeć i które, z których możesz zaczerpnąć troszeczkę inspiracji.
A więc, co Ci potrzebne do ułożenia wypowiedzi o tym, jak mówić o naszym kraju, o swoim kraju, gdzie mieszkasz, czy o e, kraju, z którego pochodzisz. A więc tutaj potrzebne Ci będzie słownictwo, oczywiście. I nie będę Ci podawała całego słownictwa. Słownictwo znajdziesz na blogu i również w bibliotece OK English w dziale słownictwo, także odsyłam Cię tam. Jest tego trochę, więc warto się tego nauczyć. Jeżeli chodzi o same wyrażenia, to na pewno tutaj przydadzą Ci się takie wyrażenia jak I am, I come from czy I am from. I pamiętaj, że jeżeli dajesz nazwę kraju, to bardzo rzadko ma ona the wcześniej. Więc jeżeli chcesz powiedzieć, że pochodzisz z Polski, to to nie będzie the Poland, tylko to będzie Poland. Więc to jest bardzo ważne. Są kraje, które mają the wcześniej i takim krajem na przykład jest Wielka Brytania, the United Kingdom lub the U K. Więc jeżeli chcesz opowiedzieć o Wielkiej Brytanii, bo być może tam mieszkasz, to pamiętaj, że za każdym razem, kiedy wspominasz, wspominasz o Wielkiej Brytanii, mówisz U K, to trzeba postawić the wcześniej. Czyli I live in czy I come from. Możesz też użyć bardzo ładnego wyrażenia I am based in. I am based in. To jest wyrażenie, którego uczyłyś, uczyliśmy się e, jakiś czas temu z Marianą i em, do tego wideo odsyłam Cię również. E, I to jest wyrażenie, które oznacza mam swoją bazę w. Mam swoją bazę w. Więc możesz powiedzieć, że I come from Poland and I am based in Wrocław, let's say. Or I come from Poland, but I am based in the U K. I come from i I am based in. Załóżmy, że spotykasz kogoś, kto nie wie, gdzie jest Polska, więc trzeba mu to jakoś wytłumaczyć. Jak powiemy, gdzie jest Polska? So, Poland is in the east of Europe. Więc tutaj zauważ, że mamy in the east of Europe. Poland is in the east of Europe, czyli jest na wschodzie Polski. And it borders with, it borders with, czyli graniczy z, borders with Germany, Russia, Slovakia, uh, Czechia, right, Lithuania, and so on, right? So, but here you can say that it borders with Germany and Russia. Jeżeli powiesz, że z Niemcami graniczy i z Rosjanami, to nawet Amerykanie będą wiedzieć, gdzie jest Polska. Dajmy na to, a ta osoba, z którą się spotkałeś, pyta się ciebie, co zwiedzić w Polsce, co takiego macie tam w tej Polsce, że jest takim fajnym krajem. Więc możemy powiedzieć, że na przykład in the summer, in the summer You can go to the seaside. In the summer, you can go to the seaside. Lub in the summer, you can visit the seaside. I teraz pamiętaj, że pory roku, bo będziemy, będziesz tutaj układał sobie o wszystkich porach roku, mówił, co się dzieje w Polsce, że jeżeli mówisz latem, zimą, wiosną i tak dalej, to in the summer, in the winter, in the spring i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj słowo, które bardzo często sprawia nam problem. Seaside, seaside, czyli wybrzeże, morze, tak? Czyli możesz pojechać w, e, latem, możesz pojechać nad morze. In the summer you can go to the seaside. Możesz też użyć słowa visit, czyli odwiedzić. You can visit the seaside. Więc na przykład, co możemy robić zimą? Zimą możemy jechać w góry. In the winter you can go to the mountains. Or in the winter you can go to Zakopane. You can visit the mountains. You can visit the Tatra Mountains, for example. Czyli zimą jedziemy w góry. Zimą możesz jechać w góry. Znowu mamy tutaj in the winter, ale też zauważ, że mamy in the mountains, to the mountains. Jechać w góry to jest go to the mountains. Pamiętajmy, że the jest zawsze przed słowem mountains. You can go to the mountains. W takich wypowiedziach będą, będzie Ci się bardzo często pojawiać there is i there are. O tym już mówiłam również w innym wideo i również na blogu jest artykuł o tym, więc też będę Cię odsyłać do tamtych informacji. Ale z, y, tylko wspomnę o tym, że there is i there are y, używa się, kiedy mówimy o tym, że tam coś jest. Czyli na przykład jeżeli chcesz powiedzieć, że w Warszawie jest bardzo dużo mm, zabytków, czy bardzo dużo muzeów, to powiemy there are many museums in Warsaw. Lub możemy też przestawić, powiedzieć in Warsaw there are many museums. Tak? Czyli za każdym razem, kiedy będziemy mówić o tym, że w Krakowie jest, w Zakopanem są, w Łebie coś tam jest i tak dalej, i tak dalej, będziemy używać there is i there are. Kolejną rzeczą, na którą zwróć, zwróć uwagę, jest to, jak coś komuś polecamy. Tutaj, oprócz tego, że będziesz opisywać, co mamy w Polsce, opisywać, gdzie można pojechać, to też rekomendujemy coś komuś. Mówimy, możesz zrobić to, możesz zrobić tamto. Więc tutaj najczęściej um, Nawet kiedy się nie odnosimy do konkretnej osoby, dajmy na to, przygotowujesz sobie prezentację dla większej grupy osób o Polsce, czy być może gdzieś poznałeś kogoś, kto nie do końca może chce pojechać do Polski, ale chcesz powiedzieć, no, że tam można zrobić coś. Więc w takich przypadkach mówimy you can do this, you can go to the seaside, you can go to the mountains, you can visit a museum. Możesz też polecać coś komuś, czyli tutaj możemy również pominąć osobę. Możemy powiedzieć when you are in Warsaw, go to the museum, czyli kiedy jesteś w Warszawie, idź do muzeum. When you are in Krakow, you go to um, the old town. The old town. When you are in Krakow, go to the old town, czyli idź na Stare Miasto. When you are in Poznań, visit uh, all the clubs and cafes. Poznań has great cafes, great bars, you can go and visit them. Czyli w taki sposób możesz również tutaj tworzyć takie rekomendacje, polecenia, zalecenia. To jest też kolejna rzecz, którą możesz w tym przypadku bardzo fajnie sobie ćwiczyć. A więc, jeżeli chcemy powiedzieć komuś o Polsce, chcemy zarekomendować im Polskę, chcemy powiedzieć, co w tej Polsce jest takiego fajnego, żeby przyjechać i zobaczyć, to możemy sobie ułożyć krótką wypowiedź. I ja Ci podam tutaj taki fragment, który ja sobie teraz na bieżąco wymyślę, a Ty chciałabym, żebyś ułożył swoją, swoją wypowiedź i wstawił ją w komentarz. Oczywiście znowu nie musi to być Polska, może być to jakiś inny kraj, który znasz lepiej, który znasz dobrze, w którym mieszkasz być może, może być to o czymkolwiek innym. Także swoją wypowiedź krótką wrzuć w komentarz, ja na pewno sprawdzę, a ja podam Ci swoją wersję. So I come from Poland, but at the moment I am based in Lisbon. I come from a small town in the co- on the coast of Poland. Poland is a big country located uh, in the east of Europe, and it borders with Russia and Germany. Uh, Poland has great nature and a lot of attractions. In the summer, you can go to the seaside and you can visit shift, the shifting uh, dunes, or you can go to Gdańsk and Gdynia, which are very nice cities.
In the winter, you can go to the mountains. If you like skiing, you can ski, or you can play, you can do other winter sports. Uh, winter is usually very cold, and it is better to go in the summer and winter. Uh, if you are in uh, Poland, you should also visit Warsaw, Kraków, uh, Poznań, Wrocław and Gdańsk and Tri-City on the coast. Um, if you are a foodie, you can eat a lot of nice food like pierogi or kapuśniak, for example. Więc to by była taka krótka wypowiedź dotycząca Polski. Oczywiście tego może być całe mnóstwo. Możesz też zahaczyć o historię, możesz też zahaczyć o muzea, o atrakcje w swoim mieście, w swoim regionie, tam skąd pochodzisz. Na blogu mam całą listę różnych słówek i różnych przydatnych rzeczy, które poszerzą Twoją wiedzę i dodają troszeczkę może jakiegoś słownictwa, troszeczkę gramatyki, więc zapraszam Cię bardzo serdecznie tam. Czekam oczywiście również na Twoją wypowiedź, na to, co masz i namawiam Cię do tego, żeby nauczyć się mówić o Polsce i nauczyć się na pamięć tego, co napisałeś, a potem opowiedzieć to komuś lub nagrać się i odsłuchać. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Na sam koniec zachęcam Cię do tego, aby zostać z nami tutaj na YouTubie, więc e, subskrybuj ten kanał. E, zapraszam Cię również na Facebooka i na Instagrama. Linki zostawiam Ci w opisie tego wideo. Na Facebooku robimy live'y co poniedziałek o dziewiątej rano, które później sobie można obejrzeć, e, jeżeli nie masz czasu. Więc zachęcam Cię tam, mam nadzieję, zachęcam Cię do przyłączenia się i mam nadzieję, że się tam zobaczymy. Dziękuję Ci bardzo. Thank you very much and I'll see you soon.